Don't feel inside the mystery. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. And you were everything for me. You shot me so damn. You shot me, then you got me. I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So I, oh, I, oh, I. You shot me so damn. You shot me, then you got me. I'm like damn. I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and I'm so.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w ten piękny, poranny, sobotni dzień. A co dzisiaj robimy? A dzisiaj, tak jak widzicie, o, siewnik zaczepiony i kto tutaj dzisiaj zawitał? Władzio, właśnie! Dzisiaj rozpoczynamy siewy owsa, gdzie wykorzystujemy Perkinsa i wspomagamy do transportu tego owsa Władka, który bardzo dawno nie współpracował z żadnym ciągnikiem ani przy żadnych pracach. Czas go po zimie trochę odświeżyć i przepalić. A więc proszę Państwa, zapraszam Was na nowy odcinek z siewu owsa. Zaczynamy, tylko jeszcze wcześniej zrobimy próbę kręconą, żeby wiedzieć, ile tego owsa wysiać. Ruszamy. Mamy, moi drodzy, przygotowany siewnik, zasypany owsem, wstępnie ustawiony. Wstępnie jest ustawiony. Jeszcze tak napomnę tylko co do zaprawiania tego owsa. Jedni twierdzą, że nie ma konieczności, drudzy mówią, że lepiej zaprawić. No, różne opinie wśród moich znajomych krążą. Ja postanowiłem, fakt jest, to sam akurat wiem, że zaprawianie owsa nie jest tak istotne, jak jest to w pszenicy, no tutaj się nie oszukuj. Więc propos tej zaprawy wpadłem na pomysł, żeby... Mam suchą zaprawę i tak jak to się kiedyś robiło, sobie po prostu dam suchą zaprawę. Zmieszam trochę w silniku, zawsze to coś da lepsze, to będzie niż nic, nie będzie tak profesjonalne jak w pszenicy, ale coś tam, jeśli ona już jest kupiona, niech sobie tam będzie. Problem owsa jest taki, że jest duży objętościowo, mały wagowo, czyli tutaj jak wchodziło nam, nie pamiętam, coś około 300 kg pszenicy, to wejdzie nam coś około 200, podejrzewam, owsa. Ciężko w sumie powiedzieć. Dobra, tu mamy tabelę oryginalną, no tu poprzytłumaczane na polski trochę. Od czego zaczynamy? Ustawiamy suwaki. Ja mam maksymalnie ustawione, do rzepaku się je oczywiście minimalnie ustawia. I tak, denka. Denka są ustawione na poziomie trzecim.
W poziomie trzecim. I teraz robimy próbę kręconą w siewniku Fiona. Co jest ważne, nie wszyscy o tym wiedzą, nie różni się kręcenie kołem, a kręcenie korbem. To są dwa różne obroty. To nie jest to samo, to się nie zgrywa koło z korbą i już to sam przetestowałem. A więc tak, jak robimy próbę kręconą? Ano robimy na 1R, czyli pozycja jeszcze pokażę, 18, według tabeli powinno być 220 kg. Tabela się nie zgadza z tym, to już w każdym zbożu było przerabiane, nie wiem dlaczego są wahania właśnie na tabeli. A więc robimy próbę kręconą na 1R, więc naginamy sobie 12 razy korbą. Takie jeszcze sprostowanie, mały błąd, bo nie 12, a 12,5, jeśli robimy na 1R, 125 obrotów możemy sobie zrobić na R-ów 10. Przy R 1 to co wyjdzie nam na wadze mnożymy razy 100. Przy 10 arach mnożymy razy 10, czyli to co nam teraz spadło, wsypujemy to na wagę i proszę Państwa mnożymy to przez razy 100. Wychodzi nam waga. Ja już to przysypuję do miski i zważymy, zobaczymy co to pokaże. Przesypane mamy. Ja to robię w taki sposób, że sobie uruchamiam wagę. <clears throat> Biorę sobie zawsze drugą miskę. Mamy tam jakąś wagę miski. Robimy tarę. No teraz nam się starowała 0,0 i z drugiej przysypujemy sobie miseczki owies, który waży nam 101,94, czyli razy 100, żeby było jasność, jest to 194 kg na hektar. Celowaliśmy w 200 kg, a więc tak zostawiamy 194. Jakiś tam margines błędu może się przy tym owsie zdarzyć, więc jest idealnie siewnik ustawiony. Pozycja 18, denka numer 3 i to nam daje 200 kg owsa. Teraz zasypiemy trochę zaprawy, wymieszamy i możemy ruszyć. Mam tutaj zaprawę na sucho, już 2 lata ją tak sobie trzymam, kupiłem kiedyś do rezerwy, jakby mi tam gdzieś zbrakło na pszenicę. I tak starymi metodami, kiedyś tak ludzie <laughs> zaprawiali nawet pszenicę. A tak o, posypiemy sobie trochę tą bejcą, jak to się mówi. Co trochę. No pszenicy ja bym nigdy w życiu w tym roku nie zaprawił tak. Bo to już nie te czasy, kiedy się tak pszenicę zaprawiało. Ale na owies, tak jak tu niektórzy mówią, mogłoby być bez. Dobra, wymieszamy teraz tym właśnie lisztewkę tutaj mamy. Dosypiemy resztę i ruszamy. Możemy siać, proszę Państwa. Także tak oto siewnik Fiona został przygotowany do siewu owsa. Jak Wam ciekawi Was coś właśnie z ustawień tej Fiony, co tutaj trzeba zrobić do przekładu, żeby dostosować go na przykład do rzepaku, tryb zmienić, jak chcecie to, żeby coś pokazać w ten sposób, czy dokładniej próbę kręconą, piszcie w komentarzach, a zrobimy w lecie przed sianiem rzepaku specjalny odcinek poświęcony różnym parametrom, ustawieniom i próbom kręconym tego siewnika, proszę Państwa.
Dobra, idzie bardzo ładnie. Zobaczcie, jak to pole ładnie podeschło. W ostatnim odcinku oglądaliście uprawę. Teraz tutaj różni nas tydzień w filmach, a tak naprawdę wczoraj była robiona ta uprawa, więc bardzo ładnie podeschło, bo i pogoda jest ładna. 16 marca, idealny termin na siew owsa w naszym regionie. Od 15 optymalny termin się zaczyna. 200, tak jak mówiłem, 200 kg na hektar. Tutaj już przejazdów sporo mamy. Hektar 40, hektar 40 będzie tutaj do wysiania, więc 200 mamy wsypane w siewnik, to zostaje nam jakieś jeszcze 80 kg, dobrze mówię, coś takiego na hektar 40. Także siewnik już widzę po kilku przejazdach. Czekajcie, bo słup. Jest jedna rzecz tylko, która się no popsuła, a mianowicie jedna ścieżka mi się nie zamyka. No i co robimy? I siejemy z jedną ścieżką, bo trudno, chociaż jedna narysuje, będzie widać, gdzie wjeżdżać opryskiwaczem. Takie pole będzie trochę dziwne w paski, no ale cóż, to jest bez sensu dzisiaj tracić czas. Jest sobota. Albo zablokowało coś cewkę, zardzewiała elektromagnes, albo po prostu uległa zniszczeniu, bo te cewki się lubią też spalić. Także dałem sobie spokój z próbą podjęcia naprawy dzisiaj na polu. No, moja wina, że w domu nie sprawdziłem. Bo słuchajcie, no trzeba by wracać się do domu, próbować to naprawić. Możliwe, że w ogóle nie naprawimy i no po prostu szkoda tego czasu marnować na to. Także siejemy niestety, ale z jedną ścieżką. No trudno, tak wyszło, będzie takie pole rabciate, ale tak jak mówię, działa jedna, więc tak się zastanawiałem, może już wcale nie robić. Ale myślę, nie, no robię ścieżki, bo jedna dziwnie będzie wyglądać, ale pomocna wraz będzie do tego, żeby trafić opryskiwaczem, także tak to wygląda. No pogoda jest po prostu oszałamiająca, takie prawdziwe uderzenie wiosny na Lubelszczyźnie, proszę Państwa. I tak to teraz jest, chyba nie muszę zaznaczyć sobie tylko przejazd, żeby... Teraz będziemy rysować tę ścieżkę, no i chyba sobie teraz zasypiemy ten siewnik.
Żebyśmy już na spokojnie mogli sobie to wysiewać. No to jak 80 kg wsypiemy dwa worki, to bez problemu powinno nam już do końca wystarczyć. Tam jest odbite tak naprawdę kilka przejazdów i będzie git. No i zobaczymy, jak to wyjdziemy w tym roku na tym owsie, proszę Państwa. O tam, zaraz zobaczycie może. Władzio bierze udział w siewach, kurde. Z przyczepką. Także tak to wygląda. No dobra, tutaj dojeżdżamy do końca i trzeba będzie zaraz nasypać i będziemy mieli praktycznie to pole zasiane i pojedziemy sobie na pole korbutową.
No i ostatni przejazd tutaj na wsi i jedziemy na wolę korbutową, pole zasiane. Nie mierzyłem czasu, ale bardzo szybko to idzie. No 3 metry, słuchajcie, to o czym to mowa. Moment i zasiane będzie. Tam na woli większa działka 2,20, także trochę więcej kombinacji, także trochę tam będzie więcej roboty, ale też poleci, nie ma co przeżywać. Także szybko na pewno nam to pójdzie i będzie git, proszę Państwa. Dobra, dojeżdżam do końca, ja sobie chyba tutaj już zasypię siewnik i widzimy się na woli korbutowej. Tam na większej działce będziemy sobie sieli. Do zobaczenia. No i już na woli jesteśmy, ta piękna duża działka, którą oglądaliście z uprawy. Tutaj ładniej nawet to pole wyszło, tu ziemia trochę inna jest, trochę lepsza niż na tej poprzedniej działce. I także bardzo fajnie wszystko idzie. 2-3 przejazdy już jest zrobione. No myślę, że ja wiem, półtorej godziny jeszcze. Hektar tak około chyba godzinę z sypaniem, bo wiecie, tutaj też chodzenie, nie chodzenie trochę czasu zajmuje, jak się sypie. No także i do góry. Tutaj notatki od tych od ścieżek. Trzeba postawić kreseczkę. Bo wiecie, teraz pamiętamy, a za 5 minut zapominamy. Już to przerabiałem. Jak nie mamy komputera do ścieżek, to musimy tak robić. No i tak jak wcześniej mówiłem, te ścieżki na jedno koło, że tak powiem, rysuję z tego względu, że no to się i tak przyda, będzie trochę trudniej, ale i tak łatwiej niż jakby ich w ogóle nie było. No nie wiem, co tam się mogło stać, jeśli ktoś miał taki problem właśnie w Fionie z tymi elektrycznymi ścieżkami, to dajcie znać, czy to jest już spalona cewka, czy ona się jakoś zawiesza, bo jak na drugi rok mam ten siewnik, no to wszystko działało tak jak należy, a teraz no coś tam się dzieje. No ale to nie jest, wszystko naprawimy, tylko z czasem. Jeszcze raz macie rzut na pole, jak to wygląda. No i zobaczymy, co z tego owsa wyniknie, czy to będzie miało jakiś sens, to sianie tego, nie wiem. Pierwszy raz w swojej karierze rolniczej zajmuję się uprawą owsa. No na dzień dzisiejszy to naprawdę pszenica poniżej 600 zł tona, a owiec 800-900, no to kurde. Najbardziej opłacalny biznes, można tak powiedzieć. Mało nawożenia, mało środków ochrony roślin.
Ale no było tak, że ludzie do palenia w piecach kupywali owies, bo bardziej się to opłacało od peletu na przykład, także no to jest niestety tak w rolnictwie, że co dzisiaj siejemy, to nie do końca może być opłacalne w lecie albo na jesieni. No i oczywiście w drugą stronę tak jest, że siejemy coś, wydaje się, że jest słabo, a tutaj nagle pęc, mamy niespodziankę. Tak samo jest teraz z rzepakiem, na dzień dzisiejszy rzepak rokuje, idzie powolutku w górę, no i tam 1900. Może to nie jest cena jakaś powalająca, ale słuchajcie, porównać 600 zł do pszenicy to naprawdę jest spoko, także no, ciężko jest wyczuć, z czym najlepiej się zajmować. Jeszcze rok, dwa temu kukurydza, każdy zachwalał, jaka to dobra uprawa. Teraz widzicie, no jest po prostu masakra z kukurydzą. Ja naprawdę, to znaczy, ja nie mówię, że zrezygnowałem z niej, tak jak gdzieś we wcześniejszych odcinkach to już opowiadałem, ale no na razie się wstrzymałem z innych tam względów z kukurydzy i stąd właśnie pomysł padł na ten owies. Bo co jeszcze jest fajne w uprawie owsa, że naprawdę porównując nawet do kukurydzy czy do pszenicy, nakłady są dużo mniejsze. Jaki plan jest, wam szybko opowiem. Daliśmy średnio tak plus minus 150 kg na hektar pod korzeń. To znaczy ja NPK akurat nie dawałem w ogóle, bo te pola wapnowałem. I tak zaczynam wyznawać zasadę, że jak wapnuję, to nie daję NPK, jak daję NPK, to nie daję wapna. W ten sposób to robię, czyli NPK 0, wapno tylko było. No to wapno wiadomo, pół tony na hektar chyba było dawane. Potem te 150 kg startowego azotu, czyli saletrzaku pod korzeń. Teraz damy 150 plus minus oczywiście RSM-u. Ochronę zrobimy sobie herbicydową, no i mamy chwastów i będziemy obserwować tą uprawę. Czyli 150 poszło granuli i 150 pójdzie RSM-u, także takie to będzie nawożenie tego owsa. Jaki efekt przyniesie, zobaczymy. Pierwszy rok testowy, także będziecie obserwować kanał, na pewno razem ze mną się dowiecie, jak to będzie wyglądać. A tu nie przedłużając, zobaczcie teraz, jak belki śmiga sobie z zewnątrz.
No i powoli, powoli siewy dobiegają końca, proszę Państwa. Ostatni przejazd jeszcze w tą i z powrotem. Jak to się mówi, tędy to pędy i się zasiało, nie? No dobrze poszło, bez żadnych komplikacji. Ja wpadłem, ja to naprawdę jestem mądry, <laughs> wam powiem. Z tymi ścieżkami na tamtym polu rysowałem tylko jedną, no bo wiadomo, lepiej jedną niż wcale, bo i tak pokażę. Ale przecież wystarczy wysiąść z ciągnika i zamykać i otwierać mechanicznie zasuwki na dwóch tych. No i takie eureki odkryłem, <laughs> wam powiem. I tutaj już ścieżki rysowałem normalnie. Oczywiście to zostanie naprawione przed siewami rzepaku, bo w następnej kolejności dopiero będzie siany rzepak, moi drodzy. A więc zmykamy z pola, widzimy się gdzieś tam w domu i powoli kończymy ten odcinek. I tak, proszę Państwa, dotarliśmy do domu, ja się wziąłem za mycie. I nie wiem, kamera może nie pokaże, ale wiecie co? Deszczyk zaczyna padać, to jest idealne po tych siewach, jakby spadło trochę deszczu. Siewnik trzeba umyć i ja akurat jestem zwolennikiem mycia. Wiem, niektórzy nie myją w ogóle silników, tylko coś tam. Ja uważam, że jak się go umyje, wysuszy i się go schowa pod dach, to nic mu się nie stanie. Tak od lat stosuję i tak, no tak to ja u mnie się dzieje. Dobrze, proszę Państwa, no cóż, Perkins też trochę zostanie przepłukany, ale tylko przepłukany. Dlaczego? A dlatego właśnie, co już tam widzicie, o właśnie, o tu, o, no właśnie. Kolejny odcinek, moi drodzy widzowie, będzie właśnie związany z RSM-em, a będziemy go rozsiewać, rozlewać pod rzepak. Za lada moment ruszymy z rozsiewaniem go pod zboża ozime, no na końcu będzie owies właśnie w tej drugiej dawce, a więc proszę Państwa, koniecznie zasubskrybujcie kanał, bo będzie się działo, sezon w pełni się rozkręca. O, teraz chyba widać jak pada. Idealnie. Dobra, ja to muszę jeszcze może Władka upłuczę po zimie. I właśnie tak, będziemy teraz zajmować się RSM-em i jak Perkins zostanie podpięty z opryskiwaczem, tak już z tym opryskiwaczem on zostanie prawie do lata, tak naprawdę do maja, bo wtedy zakończymy dopiero zabiegi. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!